Wam dwóm powierzam pomalowanie wszystkich ścian w moim domu.
Hurra!
Ale muszę was dwóch ostrzec, więc jeśli zobaczę choćby kropelkę na czymkolwiek innym niż ściana, podcinam wam to i owo i powieszę sobie nad kominkiem. Miłej zabawy przy pracy.
Pan Krab ma sporo drogocennych skarbów, na które może kapnąć farba. I co, otwieramy teraz puszki z niezmywalną farbą?
Ostrożnie, SpongeBob! Ostrożnie, SpongeBob! Ostrożnie, SpongeBob! Ostrożnie, SpongeBob! Ostrożnie, SpongeBob!
Patryk, już ją otworzyłem.
Uff. Teraz moja kolej.
Może lepiej będzie, jak ja ją otworzę? Dobrze, Patryk, przygotujmy pędzle. A może lepiej zacząć mniejszym? W porządku, zaczynajmy malować ścianę. A! Napławi konika, co może być gorsze od olbrzymiej bańki z farby?
Już mówię! Dwie olbrzymie bańki z farby.
Nie! Udało nam się! Pomalowaliśmy wszystkie ściany i ani kropla nie kapnęła na... A, na halibuta, co to? To nie jakiś tam dolar, tylko pierwszy dolar pana Kraba. Bezcenna pamiątka, a my go zachlapaliśmy! Dobra, to nic takiego. Spróbuję zetrzeć te krople. Nie jest dobrze, Patryk, nie jest dobrze. Pan Krab zaraz wróci do domu i zobaczy, że zniszczyliśmy mu jego pamiątkę.
SpongeBob, Patryk.
Aaaa! Czekaj, SpongeBob, wiem! Musimy teraz zmyć farbę i krab się o niczym nie dowie.
Ale pan Krab powiedział...
Zapomnij, co powiedział pan Krab! Każda farba w końcu schodzi. Aaaa! Czekaj, SpongeBob, nie jesteśmy jaskiniowcami. Mamy nowoczesne technologie.
Nie zeszła.
To wszystko przez pana Kraba. Po co w ogóle powiesił na ścianie tego głupiego dolara? Przecież wygląda dokładnie tak samo jak każdy inny dolar. Po co go wieszać? Mógł powiesić sobie jakiegokolwiek dolara na ścianie i nikt by się nie poznał. Równie dobrze mógłbyś wyciągnąć mi z kieszeni portfel, wyciągnąć dolara i powiesić go na ścianie.
Dobra, Patryk, wyciągaj portfel.
Nie rozumiem, do czego zmierzasz. Ej, dolar!
Nasze tyłki uratowane! Musimy tylko... Patryk! Nie! O nie!
Chcesz gryza?
Spokojnie, mamy jeszcze trochę czasu.
Le, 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 le. Co jest?
Z czołem, panie Krab.
SpongeBob, co tu robisz?
No, wie pan, tak sobie wiszę.
Byyy. Schodź na ziemię, chłopcze!
Nie, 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 panie Krab! To tylko złudzenie!
Ej, wy dwaj! Czy to wy zachlapaliście mojego dolara?
Przepraszamy, naprawdę przepraszamy.
No proszę, jak nowy!
Ale, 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 ale,
Wiem, wiem, skłamałem. Tę farbę świetnie zmywa się śliną. <laughs>
Już rozumiem, panie Krab. Powiedział pan Patrykowi i mnie, że farba jest niezmywalna, żebyśmy bardziej uważali przy malowaniu i niczego nie zachlapali, tak?
Nie, po prostu lubię się z was nabijać. <laughs> O, krabie, musisz nauczyć się mniej pluć, jak gadasz.